Cześć, witam Cię dzisiaj bardzo ciepło i serdecznie. Cieszę się, że mogę się znowu z Wami spotkać na kanale na YouTubie. Cieszę się, że mogę z Wami w ten sposób być w jakimś kontakcie. Nazywam się Magda Sabik i pomagam świadomym rodzicom przenosić wiedzę na praktykę życia codziennego. I dziś chciałabym dwa słowa powiedzieć o tym, z czym przychodzicie najczęściej, o tym, o co pytacie najczęściej. Bardzo często rodzice przychodzą i pytają, a dobrze, ale co mam zrobić, kiedy moje dziecko wymusza? Co mam zrobić, kiedy ono wymusza na mnie różne rzeczy, tak? Że coś chce dostać, że chce, żebym je wcześniej odebrała ze szkoły, że chce, żebyśmy ją zaprowadzili na zajęcia, że chce, żebyśmy i czytali, żebyśmy z nią coś robili, żebyśmy się z nią bawili. Wymusza, wymusza, wymusza. Przyjrzyjmy się temu lepiej. Czym jest wymuszanie? No więc myślę sobie tak, z perspektywy dziecka, wymuszanie to jest chęć sprawienia, by rodzice, by osoby dla mnie znaczące robiły to, czego ja potrzebuję, czego ja pragnę. Jeżeli zacznę patrzeć na wymuszanie jak na sytuację, w której dziecko zarządza mną, czyli nie wymusza, ale podejmuje decyzję, że chce, żeby rodzic działał tak, jak ja mam w głowie. To po pierwsze, myślę sobie tak, że to zupełnie naturalna sytuacja, zupełnie normalna i właściwie byłoby dziwne, gdyby dzieci tego nie robiły. Wszak one taką mają konstrukcję, że wiedzą, że czegoś chcą i do tego dążą. To jest normalne. Chcę tego, więc będę do tego dążyć, żeby to dostać, żeby to mieć, żeby to się udało, żeby ten rodzic, nie wiem, ze mną, nie wiem, pograł w piłkę, tak? Więc będę tak długo prosić, aż on wreszcie ze mną w tą piłkę zagra. No dobrze, ale teraz małe ale. Małe ale polega na tym, że to nie zawsze jest dobre dla dziecka. Że czasem jest tak, że to dziecko kontroluje całe swoje otoczenie, swój plan dnia, plan weekendu, to co się dzieje, to kiedy się to dzieje. Ono zaczyna to kontrolować i te jego żądania, te jego prośby, czyli tak zwane wymuszanie, jest bardzo mocno związane z takim poczuciem bezpieczeństwa. Czyli im mniejsze poczucie bezpieczeństwa, tym większa kontrola ze strony dziecka. Dziecko, budując swoje poczucie bezpieczeństwa, przejmuje kontrolę nad otoczeniem, tak? Czyli chcę czuć się bezpiecznie, więc będę kontrolować otoczenie. I my to odbieramy jako wymuszanie, jako rządzenie, a tymczasem to jest budowanie swojego poczucia bezpieczeństwa. No właśnie, i teraz tak, czy mam mojemu dziecku pozwolić na taki sposób budowania poczucia bezpieczeństwa? No nie, bo to ja mam zapewnić poczucie bezpieczeństwa mojemu dziecku. Ono ma wiedzieć, że to ja jestem tym bezpiecznym portem. To dom daje mu poczucie bezpieczeństwa. I teraz co to znaczy? To znaczy, że kontrola jest po mojej stronie. To znaczy, że to ja wiem, jak będzie wyglądał tydzień, jak będzie wyglądał grafik, co się będzie działo, z czym się będziemy mierzyć w tym tygodniu, o której pewne rzeczy się będą działy. Bardzo trudne jest przekonanie dziecka do tego, że to ja rządzę, jeśli już dziecko jest na takim etapie, że to ono kieruje działaniami rodziny. I to może nie być łatwe teraz zmiana tej sytuacji. Dlatego zachęcałabym bardziej do tego, żeby popatrzeć w taki sposób łagodny, żeby schodzić raczej z tego poziomu kontroli dziecka na kontrolę rodzica. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli na przykład dziecko mówi, że musisz mi, nie wiem, to zrobić, tak? Inaczej ja tego nie dam rady zrobić, musisz to zrobić ze mną, musisz ze mną, nie wiem, to zrobić, tak? Musisz ze mną, nie wiem, przeczytać tą książkę, bo ja sam nie dam rady. Mówimy, okej, widzę, że chcesz, żebym Ci przeczytała tą książkę, widzę, że boisz się, że nie dasz rady. I może zróbmy tak, że podzielmy się tym zadaniem, nie? Ty przeczytaj tylko, nie wiem, pierwszą stronę, a potem ja Ci pomogę. Wycofuję się troszeczkę z tego, znaczy słucham próśb dziecka, które są wyrażone jako żądanie, ale to są jego prośby, to są jego potrzeby, to są jego oczekiwania. Wysłuchuję tego, nawet na nie odpowiadam i jednocześnie trochę pamiętam o tym, że to ma być też na moich warunkach. Czyli idę w taką stronę kompromisu z moim dzieckiem po to, żeby to moje dziecko zobaczyło, że jednak to ostatnie słowo w jakiś sposób jest po stronie rodzica, bo to rodzic daje poczucie bezpieczeństwa dziecku, a nie odwrotnie. No i tym właśnie krótkim dzisiaj nagraniem chciałabym Cię zachęcić do takiego spojrzenia na zachowanie Twojego dziecka, że czasem to może być próba budowania poczucia bezpieczeństwa, czyli kontrolowania Ciebie, Twojego środowiska, Waszego środowiska w taki sposób, który dla Ciebie jest żądaniem, rządzeniem i krzykiem i wymuszaniem. To dla dziecka jest po prostu budowaniem jego poczucia bezpieczeństwa, co nie znaczy, że to jest dobre i oczywiście możemy z tym coś zrobić, czyli dajemy dziecku poczucie bezpieczeństwa przez to, że Jesteśmy bardziej przewidywalni, dajemy mu plan, dajemy mu strukturę, dajemy mu rutyny i pokazujemy mu, że spokojnie, bo w naszym domu jest tak i tak i tak. I w każdy wtorek to będzie się działo, w każdą środę będzie tak, taki mamy plan dnia, taki mamy plan zajęć, taki mamy plan tygodniowy. Czuj się bezpiecznie w tym planie, bo ja jestem dorosłą osobą i to ja daję Ci to poczucie bezpieczeństwa, ja nad tym panuję, a nie musisz Ty nad tym panować. Pozdrawiam Was serdecznie z mojego ADHD-owego domu, <laughs> w którym nieustająco przypominam sobie, że plan i struktura są ważne, a nie chaos i bałagan, który po prostu jest częścią naszego życia. Postarajmy się o więcej planu i struktury przewidywalności, bo wtedy nasze dzieci poczują się naprawdę bezpiecznie i będą wtedy spokojniej funkcjonować. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się ciepło, pa, pa.